Dzisiaj wolontariusze Fundacji Lotto, pracownicy Totalizatora Sportowego i Fundacji Korporacyjnych Spółki mieli okazję posprzątać las z okazji nadchodzącego Dnia Ziemi. Dla uatrakcyjnienia tego wydarzenia przygotowaliśmy razem wspólne lasy w słoikach i domki dla owadów. Cała akcja została przeprowadzona w ramach projektu Kumulacja Dobrej Woli i specjalnej edycji Z naturą gramy Fair Play. Pierwsza tego typu akcja została przeprowadzona przez fundację w zeszłym roku. Spotkała się z super odbiorem wolontariuszy, dlatego w tym roku postanowiliśmy zorganizować jej kolejną edycję.
Byliśmy pierwszy raz na takiej akcji, bardzo nam się podobało. Sprzątanie lasu było naprawdę fajną zabawą. Byliśmy zaskoczeni, że w krótkim czasie da się zebrać taką ilość śmieci i no jest jeszcze co robić, myślę, na przyszły rok spokojnie. <laughs> Fajnie jest mieć możliwość wyjścia z osobami z pracy i zrobić coś dobrego, mieć takie poczucie, że spędzamy razem czas, ale też coś fajnego z tego wyjdzie.
Udało nam się zebrać naprawdę pokaźne ilości śmieci. W sumie sam się nie spodziewałem osobiście, ile tych śmieci może trafić do lasu, co jest też przerażające. Jak ludzie traktują przyrodę, jak ludzie traktują to wszystko, co jest nasze wspólne, tak? Na szczęście my wraz z innymi pracownikami Totalizatora Sportowego oraz Fundacji Lotto stwierdziliśmy, że musimy coś z tym zrobić i po prostu posprzątaliśmy ten las, posprzątaliśmy te śmieci. Po sprzątaniu lasu udaliśmy się na warsztaty, gdzie między innymi budowaliśmy domki dla owadów.
Jestem naprawdę pod wrażeniem tego, co tutaj zrobiliśmy. Posprzątaliśmy kawałek lasu. Oprócz tego było też coś bardzo dobrego dla nas, ponieważ wzięliśmy udział w warsztatach z robienia takiego małego lasu z kwiatkami. Bardzo mi się to podobało. Super forma integracji, super forma na spędzenie czasu i naprawdę nadleśnictwo Pomiechówek, no, piękne tereny. To, co dzisiaj zrobiliśmy, było tylko symboliczne. Myślę, że jest dużo więcej do zrobienia, ale fajnie, bo tą akcją przypominamy, ile jeszcze dobrego dla ziemi musimy zrobić, żeby dobrze się tutaj czuć.